Ale to obleśne. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam Was na kolejny odcinek Japana zjadam. Dzisiaj będę miała dla Was kolejny zestaw, który przywiozłam ze sobą o dziwo ze Stanów, ze sklepu z bardzo dziwnymi słodyczami. Możecie sobie zobaczyć, jakie słodycze znalazłam w Stanach, bo ja sama byłam w szoku. Więc czas na zestaw, na który polowałam bardzo długo przez eBaya, a znalazłam go w Stanach. Zaczynajmy! A, oczywiście jeszcze zanim zacznę, to powiem Wam o makijażu, który mam na sobie, bo nie zgadniecie, jak go zrobiłam. Słuchajcie, zrobiłam go tylko palcami, bez żadnych pędzli. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak osiągnąć ten zadziwiający look tylko przy pomocy palców i paznokci, bo też były użyte, to koniecznie wbijajcie na kanał Beauty. Tak wygląda opakowanie. Jak widzicie, na pewno to będzie jakiś ciągnący się glut o smaku sody. I jak to w japońskich zestawach zawsze muszą być jakieś śmieszne postacie, które gdyby reklamują nam ten produkt. Więc tu jest pan glut, a tu jest pan chemik, podejrzewam, który ym, w jakiś magiczny sposób pokaże nam, jak stworzyć własnego gluta. To jest zestaw z firmy Meiji i do jego wykonania będziemy potrzebować tylko wody, więc perfekcyjnie. A tutaj z tyłu jak zwykle jest instrukcja i widzicie tutaj, że będzie jakaś zmiana koloru. A tutaj na dole pan profesor pewnie tłumaczy właśnie, jak to się dzieje, że jest zmiana koloru. I na dole pewnie jest wytłumaczone, jak to się dzieje, że ta masa się rozciąga, więc to sobie przetłumaczę w Google Translatorze i powiem Wam później. A tymczasem sprawdźmy, co jest w środku tego pięknego zestawu. Uwaga! Dum, dum, dum. Nie wygląda na wiele, ale sprawdźmy. Bardzo mi się to kojarzy z jakimś innym zestawem, który miał właśnie podobne opakowanie, ale zobaczmy, co tutaj jest w środku. Mamy niebieską saszetkę, różową saszetkę i zieloną saszetkę. O dziwo nie mamy niczego do mieszania, żadnej łyżeczki, nic takiego, tylko już teraz mamy samą tackę. Na szczęście mam parę łyżeczek z innych zestawów, więc wzięłam sobie akurat tą z zestawu Yummy Nummies. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to to jest amerykańska wersja tych zestawów japońskich, więc koniecznie zobaczcie tutaj, a tymczasem biorę się za przygotowanie. Z instrukcji wynika, że pierwsze co muszę zrobić, to rozdzielić te dwie tacki. Fajne jest to, że tutaj akurat nie muszę używać nożyczek. I teraz mamy dwie osobne części, jedna z gwiazdką i jedna z nutką. Teraz chciałam poczytać instrukcję, co mam zrobić dalej i słuchajcie, jestem totalnym kretynem, bo jednak w środku była łyżeczka, a w zasadzie łyżeczko szpatułka, ale ona po prostu była taka przezroczysta, że jej nie zauważyłam, więc mamy tutaj w zestawie. Pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to wlać wodę do drugiej linii od góry. Tam napisali, że to jest około trzydzieści mililitrów i wychodzi około tylu. Teraz biorę zieloną saszetkę i wsypuję ją do środka. Uuu, jaki ładny kolor. Myślałam, że to będzie fioletowy na początku, ale jednak to będzie jakiś taki niebieskawy. Biorę łyżeczkę i dokładnie mieszam.
Śmiesznie, bo ten płyn teraz zmienia kolory. Na początku był różowawy, potem niebieski, a teraz jest taki jakby zielonkawy. Ale bardzo mi się podoba ten kolor. Ok, wszystko jest rozmieszane, jest jednolity płyn, więc teraz biorę drugą tackę i różową saszetkę. Wsypuję jej zawartość do gwiazdki. I akurat ten proszek w ogóle nie pachnie. Jak go wąchałam, to nie czuję żadnego zapachu. Natomiast ta kolorowa woda mi pachniała trochę jak soda. <gasps> O nie! Łyżko! Uff. Teraz uwaga, dochodzi magic, bo mam wlać ten płyn do tego proszku, więc uwaga, spróbujmy. Tym, tym, tym. Ło! Patrzcie na to, z zielonego od razu robi się różowe, na zasadzie instant. Ale czad! Wow! Czy wy to widzicie? Jak to jest piękne! Ej, super, ja się jaram. Teraz oczywiście trzeba to wymieszać. Ej, to była mega fajna reakcja, bardzo mi się to podobało. No dobra, teraz ten różowy żel trochę zgęstniał, jak widzicie. Chciałam przetłumaczyć w Google Translatorze, dlaczego właśnie te kolory się tak zmieniają. I oczywiście wiecie, jak Google Translator działa, że nie zawsze dobrze. Więc on przetłumaczył, że to jest dlatego, że pod spodem, jak gdyby w tym, w tym bazowym, w tej bazowej saszetce jest słodki ziemniak i on podobno właśnie tak reaguje z różnymi, z różnymi substancjami, że po prostu zmienia kolor. Na zasadzie pewnie jak coś jest bardziej w odczynie kwaśnym, to jest taki kolor, a jak jest w zasadowym, to jest taki. Chociaż to bardziej mi akurat pasuje do czerwonej kapusty ten opis, więc możliwe, że im chodziło o czerwoną kapustę, tylko źle przetłumaczyli. Ale nieważne, lecimy dalej. Może zresztą spróbuję tego żelka, bo to może mieć jakiś fajny smak, chociaż nie pachnie w ogóle. Niech ja tak szybko tylko sobie wezmę trochę na łyżkę. Okej, smakuje dobrze. Jest takie lekko kwaskowate i właśnie bardzo fajnie żelkowe. Trochę tutti frutti, yy, kisiel. Bardzo dobre, bardzo dobre. Ale teraz została nam ostatnia niebieska saszetka. No i tu już jestem pewna, że dojdzie smak sody, dlatego że pachnie jak soda, a poza tym to całe miało mieć smak sody. Więc lecimy. Uuu, dosyć dużo tego proszku, jak na taką małą ilość płynu. No ale co tam. I teraz, z tego co wiem, powinno zmienić kolor. Uuu, zobaczcie, od razu zmienia kolor. Nawet ten glutek, który tutaj leży. Jejku, jak to szybko działa. To się nie musi mieszać, czyli to nie jest na zasadzie jakiegoś dodanego barwnika, tylko właśnie jakiś zasad, czy coś takiego, nie wiem. W każdym razie mieszam i teraz nie dość, że powinno być bardziej właśnie niebieskie, to powinno być też mega ciągnące się. Co tu się dzieje w ogóle? Zobaczcie tylko na to, jak to mega dziwnie wygląda. Dobra, mieszaj się, ale jestem niecierpliwa. Wow, ale dziwne, takie krupki powstają. No dobra, widać, że to trzeba po prostu chyba bardzo długo mieszać, żeby to miało, wiecie, jednolitą konsystencję. Jeszcze tak pewnie z dziesięć minut.
I może osiągnę to, co powinnam osiągnąć. Ale ja uwielbiam takie glutowate rzeczy. Dalej, dalej ręce gadżeta. Niech to się wymiesza. Wow, to się w ogóle zrobiło jakieś takie bardziej białe. What? Ale glut, mega czad. Szczerze mówiąc, to teraz przypomina mi konsystencję glutka, którego robiłam na tym kanale z pasty do zębów. Serio, to jest dokładnie to samo. Aż się boję tego spróbować, bo to mi się kojarzy z pastą do zębów. No dobra, ale chyba to już jest wymieszane, bo jest w miarę jednolitej konsystencji i zobaczcie tylko na to. Z tego co widziałam, to na instrukcji jest napisane, że ten glut potrafi się naciągnąć nawet do trzydziestu centymetrów. Ja to uwielbiam takie rzeczy. Wow. Wygląda super fajnie, zobaczcie tylko na to. Właśnie dla mnie takie glutowate konsystencje są po prostu najlepsze. Zobaczę, jak daleko mi się ten glut wyciągnie. Wow. Więcej gluta. Wow. No, jestem pewna, że to spokojnie trzydzieści centymetrów jest. Ciekawe, jak to może smakować, ale pewnie jak taka mega rozciągliwa pianka. I na instrukcji jest napisane, że ta, to coś rozciąga się tak dlatego, że ma tutaj skrobie. Spójrzcie tylko na tego gluta. Wow. Nie wierzę, że mam to zjeść, serio. To jest takie gęste. No ale teraz, skoro nasz zestaw jest gotowy, to teraz dum dum dum, czas na próbę testu. No dobra, słuchajcie, szczerze mówiąc, nie spodziewałam się czegoś aż tak gęstego, bo to jest naprawdę jak ten slime. I zobaczcie, jak on się rozciąga. No trzydzieści centymetrów to jest na pewno. Wow. Może nawet do czterdziestu, obczajcie to. Masakra. Wydaje mi się, że z tego jest tona zabawy. Oprócz jedzenia to jest po prostu mega fun, naprawdę. Ja jak zobaczyłam, że to właśnie zmienia tą konsystencję, to byłam tak zajarana, no jak dziecko, spójrzcie tylko na to. Można się bawić jedzeniem jak glutkiem. Bo nie wiem, czy wiecie, ale te właśnie takie glutki do rozciągania to była jedna z moich ulubionych zabawek i nadal uwielbiam. A jeżeli jeszcze potem możecie to zjeść, to jest chyba najlepszy deal ever. Więc urwę sobie kawałek. <laughs> Niesamowite, to jest takie gęste. No i spróbuję. Na pewno ma zapach sody. Mm. O! Jest mega kwaśne, mega kwaśne, ale to dobrze, bo wtedy nie czuć takiej mdłej sody. Więc <laughs> jest takie kwaśne, że aż mnie skręca. Ale ta konsystencja jest naprawdę, no podejrzewam, że dla niektórych mogłaby być trudna do przeżycia, bo jest taka bardzo Trudna do, do zjedzenia. <laughs> Jakbyście mieli takiego mega kwaśnego gluta. Wow. Ale przyznam, że to jest bardzo wciągające. Naprawdę. Mam wrażenie, że dałoby się z tego nawet zrobić balona. O. Prawie. Ej, niesamowite to jest. Bardzo mi się to podoba i jest cholernie kwaśne. Tylko mam wrażenie, że z czasem właśnie staje się mniej rozciągliwe, a bardziej się rwie. Chociaż, chociaż, chociaż może nie. Widzicie to? To jest jakaś magia. Ale to obleśne. Ale to jest takie fajne. Uwielbiam się bawić jedzeniem. Mega czad. Spróbuję dodać do tego trochę wody i zobaczyć, co będzie. Dobra, trochę wody. Pytanie, czy to się w ogóle wymiesza. Ło. Mam nadzieję, że się nie zepsuje. Dobra, wymieszało się, więc dodam jeszcze trochę więcej. Takie, robią się takie balony z tego gluta. Uuu. Ej, to jest super, jest takie obrzydliwe. Czasami coś jest takie fajnie obrzydliwe, wiecie, że tak, że nie do końca się wam to podoba, a z drugiej strony jest super. Dobra, więcej wody dla gluta. No, mam, mam wrażenie, że on odżył teraz. Wow. Z tą większą ilością wody. Mega. I wszędzie mam kłaki kota w tym. O, fu. O, zobaczcie to, to jest straszne. Genialny zestaw. Taki właśnie na granicy obrzydliwości i ciekawości. A mi się wydaje, że to jest perpetuum mobile. Czyli po prostu dodajecie cały czas wody i to cały czas odżywa. Mega czad. Mega. To jest naprawdę chyba jeden z takich bardziej zabawowych, obrzydliwych deserów z Japana zjadam. O, to już się łatwiej je. To już się łatwiej je. To już jest taki bardzo gęsty kisiel. Ale jednocześnie mega ciągnący. Super to jest. Czad. Możecie jeść takiego gluta i właśnie w ustach to jest takie mega lepkie, mega ciągnące. Mm. Mm. Dla niektórych to może być mega obleśne, ale jak to jecie, to jest super. Mhm, mhm. Sami byście chcieli się tym bawić. Serio, nie mogę się od tego oderwać. Już dawno powinnam kończyć ten film, bo kogo to obchodzi, że siedzę i bawię się glutem. Ale naprawdę nie mogę się od tego oderwać. Więc jeżeli byście zobaczyli taki zestaw, to bardzo, bardzo polecam z całego serduszka. Może smak nie jest taki super mega fajny, ale za to zabawa taka. Więc dziękuję Wam, że znowu ze mną byliście. Oczywiście, jeżeli chcecie oglądać mnie dalej, to tutaj macie do wyboru dwa różne filmy. Możecie sobie kliknąć w któryś z nich i oglądać mnie dalej. Więc widzimy się w kolejną środę lub niedzielę. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa, pa!